Zapraszamy teraz Państwa na wiadomości.
Michał Rachoń,
Anna Bogusiewicz, dziękujemy.
Dziękujemy.
Starcie dwóch wizji Polski. Za nami debata, przed nami wybory, być może najważniejsze po 1989 roku. Dobry wieczór, Edyta Lewandowska, witam Państwa w Polskiej Telewizji i zapraszam na wiadomości, a oto co dziś w programie.
Nie ma Polski bez rolnictwa. Jesteśmy dumni z tego, że reprezentujemy polską wieś.
Pomoc dla rolników i bezpieczeństwo dla polskiej wsi.
Społecznej świadomości musimy.
Pamiętam harce jednego z posłów Platformy.
Słowo migracja dzisiaj oznacza przede wszystkim największy skandal.
My obronimy Polaków przed gwałtami, przed podpalonymi autami.
Migracja, bezpieczeństwo, wiek emerytalny. Telewizyjna debata sześciu komitetów wyborczych.
Debatę wyborczą 6-0 wygrał premier Mateusz Morawiecki.